Czekaj, Alien.
I przed nami Julia Szałkowska na koniu Liberator.
Tak zakrzywym.
I przygotuje się do kolejnego przejazdu Magia. Rozumiem, że Gaspar już nie będzie drugi raz szedł. Dobra.
W takim momencie.
Liberator zmniejsza obciążenie.
Ciągle. Kurde, nie widać.
No, ułamek pamięci za tą linię. Zmiana nogi w porę. Niestety pół punktu za zbyt bliski odskok na 3A. Zakręt dobrze. Trochę za daleko, ale niech na razie jeszcze będzie. Czekam na zmianę, jest. Od trójki do szóstki za całokształt pół. 7-8 bez punktów karnych. Dziewiątka bez punktów karnych. Dziesiątka również bez punktów karnych. No i zaliczone. Udany przejazd
Pięknie.
do 3,5 punktu. 3,5.